Ciasteczko, które stopiło lód. Maksymilian Kowalski był znany w całej Warszawie jako człowiek, który zamieniał liczby w imperia. W wieku czterdziestu dwóch lat zarządzał Kowalski Industries z ostatniego piętra szklanego wieżowca, gdzie cisza była protokołem, a uśmiechy rzadkością. Jego sekretarka ostrzegała pracowników, pan Kowalski nie lubi niepotrzebnych rozmów i tak było. Przechodził korytarzami jak cicha burza, a wszyscy się odsuwali, aż Helena Nowak zaczęła tam pracować. Miała trzydzieści osiem lat, ręce zniszczone latami sprzątania biur po mieście i sześcioletnią córkę o imieniu Zosia. Helena przyjęła pracę w Kowalski Industries, ponieważ płacili dobrze, a godziny pracy pozwalały jej odbierać dziewczynkę ze szkoły. Mamusiu, czy mogę dziś pójść z tobą? Zapytała Zosia pewnego mroźnego grudniowego poranka, kiedy szkoła zamknęła się wcześniej z powodu śniegu. Helena zawahała się, ale nie miała z kim jej zostawić. Możesz, kochanie, ale musisz być cicho. Dobrze? Zosia była dzieckiem o wielkich, ciekawskich oczach, z jasnymi warkoczykami, które podskakiwały, gdy eksplorowała puste biuro. Helena pracowała na piętrze wykonawczym po godzinach pracy, kiedy wszyscy już wyszli, albo prawie wszyscy. Tego wieczoru Maksymilian został do późna, przeglądając kontrakty. Kiedy wyszedł z gabinetu, natknął się na małą dziewczynkę stojącą w korytarzu, trzymającą pierniczek w kształcie gwiazdki. Zatrzymał się, zdezorientowany. Zosia spojrzała na niego bez żadnego strachu, tylko z ciekawością. Dzień dobry, przywitała się radośnie. Chce pan ciasteczko? Moja babcia zrobiła. Maksymilian zamrugał, zmieszany. Nikt mu nic nie oferował. Nikt tak z nim nie rozmawiał, z tą rozbrajającą prostotą. Ja... Zaczął, ale słowa nie przyszły. Jest bardzo dobre, nalegała Zosia, wyciągając ciasteczko. Ma cynamon. Niemal nie zdając sobie sprawy, wyciągnął rękę i przyjął ciasteczko. Zosia uśmiechnęła się, zadowolona, i odeszła, podskakując korytarzem. Maksymilian stał tam, trzymając ciasteczko w kształcie gwiazdki, czując coś dziwnego ściskającego jego pierś. Coś, czego nie czuł od lat. Helena pojawiła się sekundę później, zdyszana. Przepraszam, panie Kowalski, moja córka nie powinna tu być. Proszę, nie zwalniaj mnie. Spojrzał na kobietę przed sobą. Zobaczył zmęczenie w jej oczach, ale także stanowczą godność. Nie spuszczała wzroku, nawet bojąc się o utratę pracy. Jak ma na imię? Zapytał, zaskakując samego siebie. Zosia. Ona. Maksymilian spojrzał na ciasteczko. Może przychodzić innym razem, jeśli będzie trzeba. Helena otworzyła szeroko oczy. Naprawdę? Tak. Skinął krótko głową i wrócił do swojego gabinetu. Ale zanim zamknął drzwi, ugryzł ciasteczko. Było naprawdę bardzo dobre. Trzy tygodnie później Zosia zaczęła pojawiać się kilka wieczorów w tygodniu. I zawsze przynosiła ciasteczka. Czasem piernikowe, czasem miodowe, innym razem czekoladowe.
Maksymilian ku własnemu zaskoczeniu zaczął wychodzić z gabinetu dokładnie wtedy, kiedy wiedział, że dziewczynka tam będzie. Przyniosłam dziś jabłkowe, oznajmiła Zosia pewnego wieczoru dumna. Jabłkowe to moje ulubione, skłamał, ale jej uśmiech był wart tego kłamstwa. I podczas gdy dziewczynka trajkotała o szkole, o kocie sąsiadki, o tym, jak chce odwiedzić Zamek Królewski, Maksymilian słuchał. Naprawdę słuchał. Helena obserwowała z daleka, polerując meble. Widziała najbardziej obawianego człowieka w Warszawie kucającego na podłodze, rozmawiającego poważnie z jej córką o tym, czy renifery naprawdę latają. I coś w niej również zaczęło się zmieniać. Styczeń burza pewnego wieczoru Maksymilian wyszedł z gabinetu i nie zastał Zosi, tylko Helenę z czerwonymi oczami, czyszczącą okna z większą siłą niż konieczne. Gdzie jest dziewczynka? Zapytał, a troska w jego głosie go zaskoczyła. Z moją mamą. Ma gorączkę. Gorączkę? Zmarszczył brwi. Wysoką? Nie bardzo. Ale... Helena zawahała się. Lekarz jest drogi. Maksymilian nie zastanawiał się dwa razy. Wyślę mojego prywatnego lekarza jutro rano. Pojedzie do waszego domu. Panie Kowalski, nie mogę przyjąć... Nie proszę o pozwolenie. Złagodził ton. Proszę, pozwól mi pomóc. Oczy Heleny napełniły się łzami. Dziękuję, wyszeptała. I po raz pierwszy od lat Maksymilian poczuł, że jego pieniądze służą czemuś, co naprawdę się liczy. Luty odkrycie. Lekarz zdiagnozował tylko silną grypę, ale przepisał odpoczynek. Maksymilian wysłał lekarstwa, owoce, nawet zabawki dla Zosi. Helena nie wiedziała, jak podziękować. Dlaczego to robisz? Zapytała pewnego wieczoru, kiedy w końcu zebrała odwagę. Maksymilian siedział przy biurku, ale nie pracował, tylko patrzył przez okno na oświetlone miasto. Bo twoja córka zaoferowała mi ciasteczko, kiedy wszyscy inni oferowali tylko strach. Helena podeszła powoli. Pan nie jest przerażający, tylko samotny. To słowo trafiło go jak strzała. Maksymilian odwrócił się do niej, a Helena zobaczyła po raz pierwszy wrażliwość w tych szarych oczach. Moja żona zmarła osiem lat temu, powiedział cicho. Rak. Nigdy nie mieliśmy dzieci. Od tamtej pory tylko pracuję. To wszystko, co potrafię robić. Bardzo mi przykro, powiedziała Helena szczerze. A ty? Zapytał. Ojciec Zosi odszedł, kiedy dowiedział się, że jestem w ciąży. Uśmiechnęła się smutno. Ale nie potrzebuję go. Mamy siebie nawzajem. Macie szczęście. Mamy. Helena spojrzała na niego. Ale pan nie musi być sam, panie Kowalski. Maksymilian, poprawił łagodnie.
Możesz mówić mi Maksymilian. Marzec, nadchodzi wiosna, śnieg zaczął topnieć, a wraz z nim bariery między nimi. Maksymilian zaczął wychodzić wcześniej z pracy. Zabierał Zosię i Helenę na kolację do przytulnych restauracji, gdzie dziewczynka zadawała niemożliwe pytania, a on wymyślał absurdalne odpowiedzi, które sprawiały, że się śmiały. Zabrał je do Zamku Królewskiego, o czym marzyła Zosia, do zoo, do teatru. I przy każdym wyjściu patrzył na Helenę z większą uwagą. Na to, jak się śmiała, jak trzymała rękę córki, jak jej oczy błyszczały, gdy mówiła o swoich prostych marzeniach. Własny dom, spokojne życie, zobaczyć, jak Zosia rośnie szczęśliwa. Złapał się na tym, że chce być częścią tych marzeń. Kwiecień, wyznanie pewnego wiosennego wieczoru, po tym jak Zosia zasnęła na kanapie w jego gabinecie, kupił kanapę specjalnie w tym celu. Maksymilian i Helena zostali sami. Helena, zaczął zdenerwowany w sposób, w jaki nigdy nie był na spotkaniach wart miliony. Muszę ci coś powiedzieć. Spojrzała na niego, czekając. Te ostatnie miesiące były najszczęśliwsze w moim życiu, odkąd zmarła Ania. I to nie tylko przez Zosię, chociaż kocham ją, jakby była moją córką. Wziął głęboki oddech. To przez ciebie, przez sposób, w jaki rozświetlasz każde miejsce, gdzie jesteś, przez twoją siłę, dobroć, twoją ciebie. Helena poczuła, jak serce przyspiesza. Maksymilian, wiem, że jestem starszy, wiem, że jesteśmy z różnych światów, ale... Wziął jej dłoń. Zakochałem się w tobie, Helena, głęboko i całkowicie. Łzy spłynęły po jej twarzy. Myślisz, że ja się też nie zakochałam? Wyszeptała. Ty, który bawisz się w kucyka z moją córką, który pamięta, jak ona lubi mleko, który patrzysz na mnie, jakbym była najcenniejszą rzeczą na świecie. Jesteś, powiedział stanowczo. Jesteś najcenniejszą rzeczą w moim świecie. I wtedy, w miękkim świetle gabinetu, pocałował ją. Pocałunek, który smakował nowym początkiem, nadzieją, cynamonowymi ciasteczkami i prawdziwą miłością. Czerwiec, uroczystość. Pobrali się w kameralnej ceremonii w kościele świętej Anny w sercu Starego Miasta w Warszawie. Zosia była druhną, rozsypując płatki białych i czerwonych róż na drodze. Helena nosiła prostą, ale elegancką sukienkę, a kiedy Maksymilian zobaczył ją wchodzącą, był pewien, że nigdy nie widział nic piękniejszego. Czy przyjmujesz tę kobietę za swoją prawowitą małżonkę? Zapytał ksiądz. Tak, powiedział Maksymilian, a jego głos nie drżał. A ty, czy przyjmujesz tego mężczyznę za swojego prawowitego małżonka?
Helena spojrzała na mężczyznę, którego wszyscy się bali, ale który klękał, by zawiązać buty jej córki, który przechowywał jej ciasteczka jak skarby, który patrzył na nią, jakby była ze światła. Tak, powiedziała, uśmiechając się. I kiedy się pocałowali, Zosia klaskała tak głośno, że wszyscy się roześmiali. Dwa lata później dom w Wilanowie był teraz pełen życia. Zosia biegała po ogrodach z psem, którego Maksymilian dał jej w prezencie, podczas gdy Helena sadziła kwiaty na klombie. Maksymilian obserwował z okna, trzymając w ramionach sześciomiesięczne niemowlę, które spało spokojnie. Jakub, jego syn. Tatus! Zawołała Zosia, machając. Chodź się bawić. Uśmiechnął się i wyszedł, zostawiając kontrakty i spotkania na później, bo nauczył się, przez ciasteczko i niewinny uśmiech, że prawdziwe bogactwo nie było w sejfach czy akcjach. Było tam w tym słonecznym ogrodzie z kobietą, którą kochał, i dziećmi, które wypełniały jego życie celem. I każdego wieczoru na przed snem Helena wciąż dawała mu ciasteczko. Żebyś nigdy nie zapomniał, skąd zaczęliśmy, mówiła. I nigdy nie zapomniał, bo prawdziwa miłość w końcu często przychodzi zapakowana w najprostsze rzeczy, jak ciasteczko ofiarowane małymi rączkami.